Kiedy w połowie 2019 roku zaczynałam działalność pod szyldem Wing Person, byłam przekonana, że wszystko będę robić sama. No, poza księgowością, którą oddelegowałam w pierwszej kolejności. Posty, plany, strategie, treści na WWW i podcasty, oczywiście, a także regularne zadania dla klientów, ja nie dam rady, a jednak z czasem dorosłam do tego żeby przyznać się samej sobie, że praca w pojedynkę nie do końca spełnia moje oczekiwania. Dlaczego? Wysłuchaj odcinka i przekonaj się, dlaczego zdecydowałam się na biznes w duecie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. Jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał? O komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka Papajżówniska wing person twoja dodatkowa para skrzydeł. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam was w kolejnym odcinku podcastu Biznesowe Potyczki Językowe. Dzisiaj będzie trochę bardziej prywatnie, ale muszę przyznać, że te osobiste odcinki też wam się podobają, co potwierdzają też statystyki. I to jest bardzo budujące, ponieważ pokazuje, że ta ludzka strona marki to ten backstage, to tło, to skąd ja się w ogóle wzięłam, skąd wy wzięliście się, skąd wzięły się wasze biznesy. To ma znaczenie dla naszych słuchaczy, i to jest bardzo fajny wniosek, który pokazuje mi, że sposób, w jaki prowadzę podcasty, czy to, co mówię o podcastach, faktycznie ma sens i to się sprawdza. Także bardzo Wam dziękuję za to, że lubicie te odcinki i za to, że ich słuchacie. I dzisiaj będzie tak dosyć szybko, ale jednak też bardziej biznesowo-prywatnie o takich decyzjach, które podjęłam w tym półroczu i które, jak sądzę, Przyniosą bardzo duże zmiany dla wing person i nie tylko, o tym właśnie dzisiaj chcę Wam trochę opowiedzieć. Ale zacznijmy od tego, skąd w ogóle pomysł na jakiekolwiek zmiany w moim biznesie. I tutaj na początek taka dosyć niefajna, chyba refleksja, zresztą, jak to uważa, ale muszę się przyznać do tego, że od zawsze byłam pracocholiczką. I na dodatek, nie widziałam w tym nic złego. Lubiłam zakopywać się w niewykonalnych zadaniach, i jeszcze, żeby tych zadań było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, albo żeby były po prostu wymagające, i udowadniać moim przełożonym, a chyba w sumie najbardziej sobie, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Tyle tylko, że oczekiwałam jakiejś nagrody, pochwały, korony. Jest takie pojęcie w psychologii jak tiara syndrom, czyli syndrom korony, ale zamiast tej nagrody, zamiast tych laurów, peanów czy podwyżki, bo kto by nie chciał, bardzo często w zamian otrzymywałam hmm, jak myślisz jeszcze więcej zadań. Przecież kto jak nie ja? W końcu to lubię, prawda? I Podobnie było z początkami mojej własnej firmy, czyli Wing Person. Kolejny klient, dodatkowy program do nauki, cztery nowe zadania w tygodniu, cykliczne, brałam wszystko. No, ja nie zrobię, nie bez powodu. W pierwszej piątce galupa mam uczenie się, osiąganie i dyscyplinę. Takie kombo, które pozwala ci robić i robić i robić i nie zastanawiać się, czy to się kiedyś skończy, czy tego jest za dużo, po prostu. Zakładasz słuchawki, bierzesz długopis, klawiaturę, laptop, cokolwiek potrzebujesz, i jedziesz. Na szczęście w tej mojej piątce Galupa, oprócz tej ho, ho, dosyć trudnej trójki, znalazły się również inteligencja. Naprawdę nie wiem dlaczego, ale jednak, i zbieranie. I dzięki tym dwóm talentom z czasem zaczęłam dostrzegać, że coś jest jednak nie tak i zaczęłam wyciągać właściwe wnioski. I na przykład doszłam do wniosku, że łatka wszechogarniaczki i Zosi samosi nie zawsze jest super. Zwyczajnie nie zawsze się opłaca, a biznes w duecie to wcale nie jest taki zły pomysł. Okej. Okay. Bardzo jestem ciekawa, co myślisz w tym momencie i na jakim w ogóle jesteś etapie w swoim biznesie. Czy pracujesz solo, czy masz zespół, czy już przekonujesz się do tego, że praca samodzielnie nie do końca się sprawdza albo warto mieć po prostu to takie ramię do, do wsparcia raczej niż do wypłakania, chociaż do jednego i do drugiego takie pomocne ramię się przydaje? Ale zastanówmy się w ogóle, dlaczego warto rozważyć pracę. Czy to z jakimś podwykonawcą czy z partnerem biznesowym, partnerką, dlaczego warto działać w duecie? Bo nie ukrywam, że praca na swoim ma niezaprzeczalne zalety. Samodzielna praca we własnej jednoosobowej działalności, tak jak u mnie. Bo przede wszystkim całkowicie od A do Z sama decydujesz o swoim planie dnia. Czy będziesz wstawać o siódmej czy o dziewiątej, czy dzisiaj robisz sobie wolne, czy może przyciśniesz przez dwa dni, żeby potem sobie zrobić dłuższy weekend, to jest Twój wybór. Poza tym, Działasz na własnych zasadach, ty je ustalasz, ty decydujesz, z kim będziesz pracować, jakie zadania wykonywać, za jaką stawkę. To są twoje decyzje. Samodzielnie ustalasz te stawki w oparciu o to, czego ty potrzebujesz, a nie na podstawie tego, co inni uważają na temat twoich zarobków, czy zarobków osób na podobnym stanowisku, czy zajmujących się podobnymi zadaniami. No, i pracujesz z dowolnego miejsca, w którym masz dostęp do niezbędnych narzędzi, bo to nie jest tak, że ja mogę pracować wszędzie, ale wszędzie, gdzie mam komputer i internet, to już tak. Ale z drugiej strony, aby to wszystko osiągnąć, to musisz zainwestować i uwierz mi, wiem o czym mówię ogrom czasu i wysiłku, żeby pozyskać klientów żeby być obecną w social mediach i to naprawdę bardzo często, żeby znaleźć przestrzeń na pracę dla innych, ale też dla siebie, no bo w końcu chcesz rozwijać swoją firmę, a nie tylko wykonywać zadania dla innych. Oraz musisz też mieć przestrzeń na to, żeby ogarnąć formalną stronę prowadzenia własnej firmy. I jeżeli Czytałaś bądź czytałeś książkę Karoliny Brzuchalskiej, rzuciłam pracę i co dalej, no to masz pojęcie, że ta formalna strona to tak naprawdę jest drugie tyle, że okej, okay, możesz robić to co lubisz, możesz pracować z pasją, możesz się realizować w tych dziedzinach, które cię fascynują, ale z drugiej strony musisz ogarnąć księgowość albo delegować jak najszybciej, tak jak ja, musisz Pozyskać klientów, rozliczać czas pracy, musisz myśleć o planach, strategiach, zastanawiać się, w jaki sposób rozwijać swoją firmę, tworzyć treści w social mediach, dawać się poznać swoim klientom obecnym i potencjalnym. I na to wszystko musisz mieć czas, a to wykonywanie zadań, które lubisz, to jest tak naprawdę tylko jedna część własnej działalności. Także jeśli znasz książkę Karoliny, to Myślę, że już masz o tym pojęcie, natomiast jeśli nie, to gorąco ci polecam obie części, czyli rzuciłam pracę i co dalej, oraz zrobiłam biznes i co dalej. Karolina świetnie tłumaczy, jak to jest od A do Z założyć i prowadzić własny biznes, zwłaszcza online, ale nie tylko. Ok. No to z jednej strony mamy pracę na własnych zasadach, z drugiej strony mamy tę całą stronę, Formalną. No i okej, okay. czy można to wszystko robić w pojedynkę? Oczywiście jest to możliwe, ale czy to ma sens? Bo jeżeli chcesz wyskalować swój biznes, chcesz go rozwijać i chcesz się skupić na tym, co dla ciebie jest najistotniejsze, no to niestety nie. Zawiedziona? Mam nadzieję, że nie, a przynajmniej zaraz coś dodam na osłodę. Bo wyobraź sobie, że. Masz to swoje dziecko, tę swoją firmę, która jest Twoim oczkiem w głowie. Wiadomo, że chcesz ją prowadzić samodzielnie. W końcu Ty chcesz podejmować wszystkie decyzje, tak jak o swoim własnym dziecku. Jeżeli posiadasz, tak jak ja, ja mam przedszkolaka, to chcesz mieć pełną kontrolę nad tym, co się z nim dzieje. No ale z drugiej strony jest na przykład drugi rodzic, który też ma coś do powiedzenia, a nawet bardzo dużo, bo przecież na tym polega właśnie partnerskie wychowywanie dzieci, że Oboje mamy coś do powiedzenia. I podobnie jest z prowadzeniem firmy w duecie. Jeśli chodzi o Twoją firmę, to w pewnym momencie masz, tak myślę, ja przynajmniej miałam, dość wykonywania tych wszystkich zadań takich operacyjnych, takich formalnych, albo wszystkich, absolutnie wszystkich zadań dla klientów, zwłaszcza jeśli jest ich coraz więcej. A wolisz skupić się na tym, co naprawdę sprawia ci przyjemność? I nie ma w tym nic złego, że chcesz robić tylko to, co ci tę przyjemność sprawia, chociaż nie zawsze się da. Dla mnie są to na przykład podcasty, tłumaczenia, praca z językiem obcym, głównie rosyjskim, chociaż teraz pracuję raczej z angielskim, a rosyjskim zajmuję się w ramach nowego projektu, który dopiero się. Dzieje się właśnie teraz, a ostatnio również ogromną przyjemność sprawiają mi wywiady. Wychodzę z tej swojej bańki solo i zaczynam nagrywać coraz więcej wywiadów. I okej, okay, jak to osiągnąć? Jak prowadzić biznes, obsługiwać klientów i rozwijać się w wybranym kierunku, i do tego nie dostać na głowę, no bo tych zadań jest mnóstwo? I tutaj właśnie z pomocą przychodzi. Partner bądź partnerka, jak w moim przypadku, partnerka biznesowa. Okej, okay, przechodzę do wielkiego coming out. Więcej szczegółów dowiesz się jutro, także zachęcam Cię do śledzenia moich social mediów, bo na pewno o tym wspomnę. Ale na początku zdradzę Ci, że podjęcie decyzji o współpracy z drugą osobą, z drugim przedsiębiorcą, wcale nie była ani łatwa. Ani szybka. Ta decyzja zajęła mi mnóstwo czasu, ale kiedy już ją podjęłam, a w sumie podjęłyśmy, to nagle wszystkie klocki powoli zaczęły wędrować na swoje miejsce. Bo praca i biznes w duecie to jest zupełnie inny poziom. Jest to wyzwanie ogromne, bo trzeba to wszystko poukładać z sensem i żeby nikt nie był stratny, wymaga więc przemyślenia. W końcu tracisz też jakby nie było, część swojej swobody na rzecz kompromisów z partnerem. Ale w szerszej perspektywie praca w duecie naprawdę się opłaca i to się nawet rymuje, słuchajcie. Także co możesz zyskać dzięki współpracy z partnerem bądź partnerką biznesową, jak w moim przypadku? Przede wszystkim stabilizację finansową, bo w końcu co dwie głowy to nie jedna, prawda? Jeśli ja jestem w stanie Jakoś ten mój biznes ciągnąć? Nie narzekam. Oczywiście zawsze może być lepiej, ale nie skupiamy się na negatywach, tylko na tym, że wow, prawie dwa lata już radzę sobie z własną firmą, a teraz będziemy dwie i dwie będziemy radzić sobie z prowadzeniem biznesów. I jestem przekonana, że dzięki temu ta liczba klientów, liczba zleceń i w ogóle ta stabilizacja nastąpi. Po drugie, więcej rąk do pracy. Ja mam swój zespół, moja partnerka ma swój zespół również. Dzięki temu zyskujemy dodatkowe osoby na pokładzie, które będą wspierać nasze biznesy i działać na korzyść naszych klientów. Poza tym trzecia rzecz: szerszy zakres usług dla klientów. Dlatego, że moje asystentki mają swój zakres kompetencji, asystentki z drugiego teamu również a zatem razem naprawdę będziemy miały szeroki wachlarz możliwości do zaoferowania obecnym i potencjalnym klientom. Punkt czwarty to nauka od siebie nawzajem. I tutaj muszę przyznać, że chyba ja bardziej na razie korzystam z tej współpracy, bo od osoby, z którą podjęłam się tego wyzwania, uczę się już od bardzo dawna, i dla mnie jest to naprawdę wejście na kolejny poziom i tych poziomów naprawdę już trochę pokonałam, ale ciągle jest jeszcze sporo przede mną i cieszę się na tę wzajemną naukę. Mam nadzieję właśnie, że będzie ona wzajemna. Co dalej? Wsparcie. I to jest ten element chyba jeden z kluczowych, jeśli chodzi o pracę w duecie, jest to wsparcie zarówno mentalne, bo nie wszystkie dni są usłane różami, nie zawsze wstajemy w super nastroju i mamy pełną energię do działania, i w takim momencie przydaje się ta druga osoba, która czasem spojrzy krytycznie, czasem troszkę ci tam popchnie cię we właściwym kierunku albo jakąś szpilkę wetknie, że ty nie dasz rady, my nie damy rady, razem na pewno damy radę, a poza tym wspiera fizycznie, bo kiedy. Ja nie domagam, a przyznam ci się, że w zeszłym tygodniu miałam takie dwa dni, kiedy niestety musiałam całkowicie wyłączyć się z sieci, nie byłam w stanie wykonywać zadań i moja partnerka dźwignęła za nas obie. Mój zespół oczywiście też, ale to jest właśnie to wsparcie, którego bardzo w takim biznesie solo brakuje. I na koniec, co jeszcze zyskujesz? Zyskujesz ogromny spokój ducha że jeżeli powinien ci się noga. Właśnie się rozchorujesz jak ja, lub zwyczajnie, nie wiem, zamarzysz o kilku dniach przerwy, o wizycie u kosmetyczki, u fryzjera, czy żeby pojechać z dzieckiem na długi spacer, nie wiem, na trzy godziny, cokolwiek, to biznes nie rozleci się na kawałki. A patrząc w takiej szerszej perspektywie, gdyby faktycznie zdarzyło się, że nie mogę wykonywać zadań przez tydzień, przez dwa, przez miesiąc, to wiem, że jest ta druga osoba, która. Czuwa. I to jest taki spokój, to jest taki poziom energii, która pozwala mi spać spokojnie i mieć pewność, że zarówno ja, mój zespół, jak i moi klienci będziemy zawsze pod właściwą opieką, a zadania będą wykonane na najwyższym poziomie. Nie mówiąc już o tym, że dzięki tej współpracy zyskuję przestrzeń na kolejne projekty, a tych przed nami całkiem sporo. To będzie naprawdę burzliwa jesień i o dwóch ci jeszcze zaraz na koniec opowiem. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o współpracy, którą właśnie nawiązuję, która już trwa tak naprawdę od jakiegoś czasu się powoli wdraża i ciekawi cię dlaczego się na nią zdecydowałyśmy właśnie ze sobą, <grych> to zapraszam cię serdecznie już jutro 11 września na live w samo południe w grupie Blaski i Cienie Wirtualnej Asysty i freelansu. Myślę, że bez problemu znajdziesz tę grupę na Facebooku. To co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. A na koniec jeszcze dwa ogłoszenia, co się będzie działo tej jesieni. Otóż już za dwa tygodnie, za dwa, jak to nagrywam to tak, jak to nagrywam to za dwa, wezmę udział w konferencji organizowanej przez Karolinę Kizińską oraz Karolinę Brzuchalską również, podczas której... Opowiem innym przedsiębiorczym kobietom czy kobietom, które chcą rozpocząć swoją przygodę z własną firmą, o tym, dlaczego warto wykorzystać podcast jako to medium, które po prostu daje Ci moc, daje Ci możliwość, aby pokazać Twój głos, głos Twojej marki w sieci. A już za miesiąc, a w sumie to już za trzy tygodnie, odbędzie się Międzynarodowy Dzień Podcastu. Pyrkaster 2021, bo to już 21 rok mamy w sumie prawie koniec, to tam będę opowiadać o podcaście solo i o tym, jak oczarować twojego odbiorcę i sprawić, żeby został z tobą do końca. I mam nadzieję, że ty też wytrwałaś, wytrwałeś ten solo odcinek, odcinek osobisty jesteś tu ze mną do samego końca, ponieważ gorąco zapraszam Cię na te dwa wydarzenia i mam nadzieję, że. Dołączysz do mnie, posłuchasz, zainspirujesz się, zadasz pytania i dasz mi też takiego kopa do działania, dzięki temu będę wiedziała, czego Ci jeszcze brakuje. Czego mogłoby być więcej? Okej, okay, wszystkie wydarzenia Ci tu podlinkuję, ponieważ tutaj oczywiście o nich wspomniałam, ale szczegóły to już znajdziesz na blogu, także zapraszam Cię również do wpisu. A na dzisiaj to już wszystko. Wiesz co, jest właśnie niedziela popołudnie, ponieważ jako, że miałam drobną niedyspozycję w tygodniu, nie zdążyłam nagrać tego podcastu w piątek, jak to zazwyczaj robię, i mam jeszcze ochotę, chociaż chwilę tak. Podładować akumulatory, także tobie też tego życzę. Jeśli słuchasz w weekend, a jeśli słuchasz w tygodniu, no to udanego tygodnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek słuchasz. Trzymaj się ciepło i zdrowo. Pa! pa. Słuchałeś podcastu wing person biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołńska.